Przyszedł też trochę, to się trochę też połączyło też z pana objęciem też trochę funkcji te, tej całej instytucji, tego wszystkiego właśnie z, z tym trudnym czasem pandemicznym, a dla ratowników medycznych to był szczególnie trudny czas, bo to był ten pierwszy kontakt z pacjentem potencjalnie podejrzanym. Wróćmy do marca dwa tysiące dwudziestego roku i kolejnych tygodniach, jak to się wszystko... Na początku my tak naprawdę i państwo jako ratownicy nic nie wiedzieliście o, o objawach, jak się to wszystko diagnozuje i tak dalej, więc kilka zdań na, na temat tego całe, całego początku, jak to było, jak oczywiście zorganizowaliście sobie pracę.
Co prawda trudne czasy, które nastały, a związane one były z rozwojem epidemii, później przekształcenia się w pandemię wraz ze wzrostem zachorowań, trudne, dziwne czasy, do których nie do końca można by było powiedzieć, był przygotowany cały świat. Uczyliśmy się i braliśmy doświadczenie przede wszystkim z tych krajów, gdzie ta epidemia nastąpiła o wiele wcześniej, bo już w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy pierwsze informacje o wystąpieniu epidemii koronawirusa SARS-CoV dwa i, i biorąc pod uwagę te doświadczenia, już my jako Stacja Pogotowia Ratunkowego przygotowywaliśmy się do tego, ażeby sprostać właśnie wyzwaniom, które pojawiały się wraz z pojawieniem się pacjenta zero w Polsce, ale i także tutaj na tym obszarze operacyjnym, na którym my funkcjonujemy. Byliśmy do tego przygotowani pod kątem środków zabezpieczenia osobistego, środki dezynfekujące i tego na samym początku nam nie brakowało, dlatego że bardzo ważnym elementem w pracy ratownika jest to, żeby czuć się bezpiecznie. I ci ratownicy, którzy udzielali pomocy tym osobom podejrzanym bądź już ze stwierdzoną chorobą COVID dziewiętnaście, mogli bezpiecznie, nie narażając siebie na zakażenie, udzielić, udzielić pomocy. To jest rzecz bardzo ważna, bo wpływa także na minimalizację tego poziomu stresu przy wykonywaniu medycznych czynności ratunkowych. Uczyliśmy się wraz z rozwojem pandemii, jak sobie z nią radzić. Dzisiaj już z nią żyjemy po roku tych doświadczeń. Wypracowaliśmy pewne procedury, które ułatwiają nam codzienną pracę podczas pełnienia dyżurów. Obserwujemy znaczący wzrost obecnie liczby zachorowań, także i tych przypadków rozpoznawanych przez nas, wykonując testy antygenowe właśnie w karetce, w zespołach ratownictwa medycznego. To doświadczenie personelu jest także bardzo ważne, ponieważ my byliśmy przygotowani w pewnym sensie na wystąpienie zjawiska zakażenia chorobą zakaźną, ale nie przy takiej, nie przy takiej skali. Ta skala nas troszeczkę przerosła, zaczęło nam brakować sprzętu, zaczęło nam brakować środków. Radziliśmy sobie tutaj jako kierownictwo po to, żeby zabezpieczyć temu wysoko wykwalifikowanemu personelowi te środki, żeby mogli bezpiecznie pracować i pomagać drugiemu człowiekowi.
I Państwo jako instytucja też w, tych, w tym czasie, zarówno na wiosnę, jak i w kolejnych miesiącach spotkaliście się też z takim pozytywnym odzewem ze strony zarówno przedsiębiorców, jak i samorządu. Chodzi mi oczywiście o konkretną pomoc dla, dla państwa, bo był taki moment, że nawet brakowało, i to nie tylko jeżeli chodzi o mielecką instytucję, ale wiele po, podobnych instytucji miało ten sam problem, chociażby problem z tlenem i tak dalej. Więc, ale wy mieliście o tyle takie, można powiedzieć, szczęście, podsumowując to wszystko, że ta pomoc faktycznie się znalazła, konkretna i, i, i nie mogliście też jakby powiedzieć, że, czy też narzekać <laughs> w cudzysłowie na, na to, że no nie, nie otrzymaliście tej pomocy.
W pracy zawodowej też y, trzeba mieć troszeczkę szczęścia, ale też temu szczęściu trzeba pomóc. Ja dziękuję tym wszystkim instytucjom, które nas wsparły w ostatnim roku walki z pandemią, bo ta pomoc jest nieoceniona. Ten sprzęt, który udało nam się pozyskać, czy te środki finansowe, za które kupiliśmy właśnie środki ochrony osobistej, czy sprzęt, który w wyniku no, permanentnego dezynfekowania uległ zniszczeniu. Odnowiliśmy ten sprzęt. Dzięki temu możemy dzisiaj swobodnie mówić o tym, że nic nam na dzień dzisiejszy nie brakuje. Jak będzie jutro? Jutro nie wiem, ale ta właśnie kreatywność wszystkich pracowników, bo stanowimy w pewnym sensie jedną rodzinę. Razem pracujemy, razem dyżurujemy, razem spędzamy, spędzamy czas i te pomysły, które się rodziły, gdzie skierować swoje prośby, gdzie skierować swoje zapytania, one także wychodziły ze strony moich pracowników. I, i, i tutaj też wielkie podziękowania dla tych, którzy zaangażowali się właśnie w rozpowszechnianie tej informacji, że czegoś nam brakuje, na dzień dzisiejszy tego nie mamy, ale możemy to pozyskać z jednego, drugiego źródła i to dało nam taką stabilizację, poczucie bezpieczeństwa. To wymagało także pewnego dotarcia się też w pracy, no i pewnie też i zaakceptowania mojej osoby jako nowego dyrektora.
Na koniec, po tych kilkunastu miesiącach walki, pandemii i tak dalej, zmiany też różnych strategii zarządzania i tak dalej, jaką Państwo ma, dysponujecie wiedzą związaną z ratownictwem, tym szczególnym ratownictwem związanym z udzielaniem pomocy osobom właśnie z COVID dziewiętnaście?
Wypracowaliśmy pewne schematy postępowań.
Już wiemy, że w przypadku wystąpienia już niepokojących objawów musimy zabezpieczyć się w środki ochrony osobistej. Może nie każdy, bo to dziwnie wygląda, podjeżdża dwu- czy trzyosobowy zespół, a do takiej osoby przebywającej na kwarantannie bądź z podejrzeniem zakażenia COVID dziewiętnaście, to wchodzi jedna osoba przebrana w kombinezon. Kiedy jest potrzeba pomocy kolejnych osób, one się przebierają. To też jest bardzo ważne i istotne. Wypracowaliśmy też dzięki współpracy z dyspozytornią, dyspozytorem głównym te schematy transportu tych pacjentów. Dzisiaj nie obserwujemy tych karetek, które stoją po kilkanaście godzin na sorze. To jest, to jest ciągła, ciągła nauka. Te procedury ewaluują też to, co było gdzieś rok temu dobre, co się sprawdzało, niekoniecznie dzisiaj musimy tak funkcjonować, ale zmieniamy, udoskonalamy te, te sposoby postępowania po to, żeby efektywnie pomagać osobom na miejscu zdarzenia, czy też na miejscu wezwania.